Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na króciutki materiał poświęcony Morbidelli T sto dwadzieścia pięć. Miałem niedawno na kanale w bardzo obszernym, rozbudowanym materiale testowym A D V, czyli bliźniaczą konstrukcję, dokładnie to samo, tylko z troszeczkę innym przodem, innym błotnikiem. Wybaczcie, takie realia pracy. Inna lampa, inny błotnik z przodu, troszkę szczuplejszy, więc tutaj rozbudowane są bardziej te elementy nadwozia, że tak to powiedzmy. Tam było szczuplej, przez co może troszeczkę taka szersza aparycja drogowa, no i mniej dmucha, chyba troszkę dzięki temu mniej będzie dmuchało nam na nogi w trasie, przynajmniej takie odniosłem wrażenie, chociaż byłem w dość mocno obudowanej zbroi, więc tutaj też nie będę się upierał. Natomiast sam motocykl bardzo fajny, z bolączkami, które cały czas doskwierają temu motocyklowi, a więc zobaczmy, resetowanie do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu, odpalmy, na biegu neutralnym jest, odpalimy, zobaczymy, czy odpali bez problemu. Coś się zawah- coś zawahało z obrotami, ale jest ok, nie gaśnie. O, o! Słuchajcie, może dlatego, że odpalam go, odpalam go nagrywając na biegu jałowym, gdy odpie-, odpalamy go na biegu, na pierwszym biegu ze sprzęgłem wciśniętym do maksimum, to są różne rzeczy się dzieją, ale nie, nie do końca. Wracając w drodze powrotnej, zaraz przebitka będzie na półmetek tej trasy, to zobaczycie, bo tam nagrałem pod garażem komentarz. W drodze powrotnej zgasł mi na czerwonych światłach, kiedy się zatrzymałem, wysprzęgliłem, dałem N, postawiłem nogi na ziemi, pracuję i nagle gaśnie. I musiałem go znowu odpalać kilka razy rozrusznikiem, więc coś jest ewidentnie nie halo i jest mi dosyć, jest mi trochę przykro. Jestem dosyć rozczarowany tym i jest mi dosyć przykro, bo przy tak rewelacyjnej cenie i gabarytach, które idealnie pasują pod moje rozmiary jeźdźca, byłem gotowy sprzedać moją C B R-kę i przejść właśnie na taką konstrukcję. Ale słuchajcie, moja C B R-ka czy lato, jesień, zima, wiosna, nieważne, czy stoi ileś miesięcy w garażu. Oczywiście raz tam ją drugi odpalę w sezonie, żeby akumulator, bo trzeba tam bak demontować, żeby się dostać do akumulatora, w ogóle porażka jak na Hondę, no ale nieważne, nie róbmy off-topu. To Honda mi odpala za każdym razem, nigdy mi nie gaśnie, działa jak złoto. A tutaj, no wiecie, no takie są przygody. Kurde, no jeszcze zrobię za chwilę dla was tą próbę z odpalenia z biegu, z pierwszego biegu. Wysprzęglimy go, znaczy wrzucimy mu jedynkę. No i wszystko, co chciałem wam powiedzieć o tym motocyklu, powiedziałem przy tamtym materiale. Ja tego wziąłem na drugą randkę tylko po to, żeby się przekonać, czy te problemy, które doskwierały tamtej mocno skatowanej w terenie wersji A D V białej, z tymi fajnymi obudowanymi tu ochronami na, na ręce przed robactwem, wiatrem i innymi tam w terenie gałęziami i niespodziankami, które mogą atakować nasze dłonie, to tam mi się to dużo bardziej podobało, że fajniej zabudowana. Tu ten pionowy wyświetlacz też mi się bardziej podobał, ale chodzi mi o to, że wziąłem go po to, żeby się przekonać głównie też dla siebie, czy, czy tu nic takiego się nie powtórzy. No ale odpalmy go jeszcze raz, czekajcie, spróbujmy, dajmy mu jeszcze szansę. Chociaż zdarzyło mi się to, jak mówię, nie raz, nie dwa. Odpaliliśmy. O, zobaczcie, widzicie? Leciutko dodałem gazu, leciusieńko i już zgasł. No to odpalamy jeszcze raz. Już znowu, już znowu traci obroty. No dobra, ale to i tak jest nieźle. To naprawdę i tak jest nieźle, bo to się... Możemy go zgasić kill switchem i teraz wam pokażę myk, jak jeśli zapomnimy to zrobić. <laughs> To powinno być odcięte. Ktoś mi to kiedyś napisał w teście A D V-ki właśnie, że no tak to powinno być. Albo zintegrowany kołyskowy tutaj, kill switch i rozrusznik, prawda, że mamy tutaj rozrusznik i kill switch jednocześnie i wtedy nie ma problemu, a jak tak, to nie powinno być możliwości kręcenia rozrusznikiem, bo to może zde- zdezorientować, kiedy dzieje się bardzo wiele dookoła. Albo jesteśmy zmęczeni, albo warunki atmosferyczne, albo nie wiadomo. No wszystko może nas rozproszyć. Bardzo fajny kokpit, jeśli chodzi o kierownicę. Super mi się to podoba. Ta szersza, jak powiedziałem, konstrukcja motocykla też fajniejsza, aczkolwiek ten pionowy, stylistycznie przypominający ekran telefonu, bardziej mi pasował ekran. No grafika ta sama z czarną, taką przyciemnianą szybką tutaj, no i tymi osłonami na ręce. Bardziej mi to leżało, chociaż świetnie mi się tym jeździ. Wrzućmy może jedynkę. Odpalimy jeszcze raz. Nie ma już kill switch, jest wywalony. Włączam, wciskam sprzęgło, klamkę sprzęgła na maksa i odpalamy. I mi podjechał, kawałeczek mi podjechał do przodu, mimo tego, że mam maksymalnie wciśniętą klamkę sprzęgła. Więc widzicie, no, ja wam nigdy bajek nie opowiadam. Puszczam minimalnie teraz sprzęgło i okej. Nie, on całkowicie odcięte są biegi, bo widzę, że dokładnie tak jak na jałowym, tu nie ma żadnej przebitki ze sprzęgła. Coś jest nie tak. Dobra, zdławimy go, puściłem troszkę mocniej. Sprzęgło, jeszcze raz go odpalmy, bo to są ważne rzeczy, słuchajcie, to są ważne rzeczy. Jeżeli ktoś wyda tych kilkanaście tysięcy na ten motocykl, to to są istotne, istotne sprawy. Dlatego ten, ta druga randka, dlatego ten test. No i znowu, zobaczcie, dotknąłem, małym paluchem dotykam rozrusznika, wciśnięta na maksa klame, klameczka sprzęgła. Ach. Dobra, teraz go wysprzęglimy, damy mu na, na jałowy. Dobrze. Coś... Coś ewidentnie z tymi obrotami jest nie tak. No ale dobra, nie katujmy go, dajmy spokój. O wyświetlaczu już powiedziałem. Mój cały przebieg testowy jak na razie to jest około czterysta kilometrów, trzysta dziewięćdziesiąt pięć i pół. Jeszcze dzisiaj zrobię mu co najmniej pięćdziesiąt, więc będzie ze czterysta pięćdziesiąt.
Ze wskazaniami stanu paliwa i tym to już mówiłem, że to są w większości motocykli są jaja. Pokazuje mi trzy kreseczki. Dolałem mu na full przy stanie przebiegu chyba dwieście siedemdziesiąt kilometrów miałem wtedy. Tak, dwieście siedemdziesiąt, teraz mam połowę zbiornika i zbliżamy się do czterystu. No cóż, super, super maszyna. Wysoko trzeba podnosić nogę, to też trzeba uważać, bo już sobie raz kolanem przydzwoniłem tutaj, mimo tego, że mam sto osiemdziesiąt sześć, nie jestem niski. To trzeba pamiętać, no jest to dosyć wysoka maszyna. Ktoś mnie tam zapytał w komentarzu, czy jak ktoś ma sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, to będzie to dla niego odpowiednie moto. No napisałem, że nie. Rekomendowałbym minimum sto siedemdziesiąt pięć, a najlepiej sto osiemdziesiąt i w górę, żeby się czuć tutaj pewnie. Ja przy moich no, długich nogach i wzroście sto osiemdziesiąt sześć centymetrów, jak się zatrzymuję na światłach, żeby komfortowo oprzeć moje duże buty, takie zimowe mam, trapery, na płasko, no to już jestem na styk. A przypominam wam, że jestem wysoki, więc jakbym miał, nie wiem, no dziesięć centymetrów mniej, to bym dyndał ze, z piętami w górze. Byłoby to po prostu troszkę mniej komfortowe, no ale wszystko się da, wszystko dla ludzi. Jak komuś to nie przeszkadza, to myślę, że i sto siedemdziesiąt pięć spokojnie się na takim motocyklu odnajdzie, ale są wygodniejsze, troszkę niższe, mniejsze maszyny dla ludzi o średnim wzroście. No dobra, jeszcze ta przebitka na wioskę i chyba to będzie wszystko, także tam zakończymy sobie tym podsumowaniem na półmetku tej trasy, z której wczoraj wróciłem. Świetnie mi się jechało, podsumuję to. Bardzo fajnie, dopóki mi nie gaśnie, dopóki nie ma innych problemów. A, i muszę pochwalić, że skrzynia biegów tu chodzi dużo bardziej namacalnie, wyczuwalnie pod nogą. Tam po prostu coś było rozkwierutane, też był czujnik stopki urwany w terenie, że można było odpalić na, na biegu jałowym, nie było blokady. Znaczy na biegu, na, na pierwszym biegu, gdy, jeżeli mieliśmy zatrzymany motocykl, to mogliśmy rozrusznikiem go odpalić, trzeba było pamiętać o tym, że nie działała blokada. I, i tyle. No a tutaj fajnie. Ten kaczy dziób. <laughs> Może piękny nie jest, urodą nie grzeszy, ale motocykl super. Gdyby tylko, kurczę, zrobili coś, nie wiem, czy to pompa paliwa, czy coś tam, no coś ewidentnie szwankuje. Napiszcie mi, jeżeli jeździcie A D V-ką, jeżeli macie prywatnie ten motocykl, czy właśnie wersję T sto dwadzieścia pięć, czy T sto dwadzieścia pięć z X-em, tą, którą miałem w tym pełnym teście. No i zapraszam Was jeszcze raz do tamtego pełnego materiału szczegółowego, żebyście tutaj nie czuli się rozczarowani. To jest tylko takie drugie podejście, druga randka. I jak powiedziałem, jeszcze ta przebitka z wioski pod garażem. I to by było wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Bliźniaczą konstrukcją zrobiło mi się sto osiemdziesiąt kilometrów z Warszawy. Bardzo fajnie. Te same problemy, które miałem, nadal się pojawiły w tym motocyklu, jeśli mówimy o tamtym białym A D V, a więc po odpaleniu nie łapie obrotów biegu jałowego równych, przygasa. Muszę kilka razy to robić, gdy odpalam ze sprzęgła na biegu, no czy na neutralnym, niewiele to zmienia, po prostu ma jakiś problem ze złapaniem tego optymalnego no, obrotów prędkości biegu jałowego, żeby, żeby nie przygasał. Coś tam się dzieje dziwnego, po kilku odpaleniach zwykle problem ustaje, ale maszyna poza takimi no drobiazgami, które potrafią trochę uprzykrzyć, świetna na wysokiego jeźdźca, jak powiedziałem, testując białe A D V. Zresztą zachęcam Was po raz kolejny do obejrzenia tamtego bardzo szczegółowego testu. Tutaj robię tylko taka, taka druga randka, powiedzmy, z tym kaczym dziobem w wersji nieco innej stylistycznie. To też warto stwierdzić, że mamy inne oświetlenie. Tam był ten taki X, symbol X-owych świateł dziennych. Tu mamy po prostu zwykłe kreseczki po dwóch stronach lampy. Światła drogowe tam bardziej mi odpowiadały. Tu niby też są dwie soczewki, ale jakoś tak tamto umiejscowienie, ustawienie świateł mijania drogowych było lepsze. Z jedną uwagą, że gdy włączaliśmy światła drogowe w tym białym A D V, to troszeczkę słabo światła mijania. Nie wiem, czy tam to powiedziałem, ale przypomniałem sobie tu, testując ten motocykl, że chyba zapomniałem wspomnieć, że lekkie przygasanie L E D-ów mijania, co chyba nie jest typowym objawem w motocyklach sto dwadzieścia pięć czy większych pojemności, żeby przygasały światła mijania, jakby brakło trochę prądu <laughs> na, po, po dołączeniu soczewki, soczewkowych drogowych. Świetne, świetne motocyklowe, terenowe wozidło. Opony fajne na różną nawierzchnię. Poleciałem sobie trochę kilometrów po piachach, szutrach. No, przecinałem je z prędkościami około sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Bezproblemowo. Czasem minimalny uścisk na piachu, ale to jest normalne. Trzeba balansować na każdym motocyklu. Te same laczki, co były, wszystko to samo. Wichura potworna, więc zbieram się.